No i żeby tradycji stało się zadość, jeszcze w, w pojedynkę nad rynną, nie ma to jak spotkanie z rynną, Trady- żeby tradycji stało się zadość.
Tak.
Trochę innej perspektywy. Tobiasz siedzi za telefonem <laughs> naprzeciwko mnie.
Tak.
Może coś podpowie, jak coś będę znowu krążyć. E, a propos właśnie tego dbania, tego dbania e, o ten ad persona wizerunek. Dlaczego to jest takie ważne? I dlaczego właśnie to spowodowało, że nie widzimy zjawisk naprawdę e, złych, złych e, zjawisk, które mają miejsce, na które nie potrafimy, nie potrafimy powiedzieć, nie, nie, pokazać niezgodę.
Nie potrafimy adekwatnie reagować w ogóle.
No. O, nie potrafimy adekwatnie reagować do, do tego, coś, co ma miejsce. To jest przerażające.
Przymykamy oczy.
Przymykamy oczy, udajemy, że czegoś nie widzimy. Dlaczego? Dlaczego? Że właśnie dlatego może, że nie widzimy jako zjawisko destrukcyjne, złe, złe, zwyczajnie złe, brutalne. Jakie jeszcze?
Obrzydliwe po prostu.
Obrzydliwe, Tobiasz powiedział. Czy to właśnie nie jest efekt tego ad persona? Dbam o swoje dobro osobiste. A ja i nie widzę nic, i nie widzę nic, co się dzieje wokół mnie. I nie reaguję na zło, na niesprawiedliwość, na po prostu no takie podstawowe, podstawowe wartości w gruncie rzeczy. Co, Tobiasz?
No. Nie wiem, ile mam czasu, ale, ale tak mi się przypomniało a propos, jak kiedyś w ra- nieraz w radiu zdarza mi się e, poruszać tematy nawet polityczne, to kiedyś e, ktoś mi tam napisał: nie baw się w politykę.
No mów, mów. No.
Tylko że ja się nie bawię w politykę. Mnie interesują sprawy społeczne.
No właśnie.